Marcin Adam. Leśna rzeka. Wydawnictwo Arte. Czyta Daniel Frontczak. Tę książkę dedykuję mamie, która była moim aniołem. Wielkie wydarzenia poruszają się na małych zawiasach. Stephen King. Rozdział drugi. Kiedy wariat zaczyna wyglądać na takiego, który zachowuje się już całkiem rozsądnie, to znak, że czas założyć mu kaftan bezpieczeństwa. Edgar Allan Poe. Anna Bouchard. Kanada, Quebec City. Szpital psychiatryczny Świętego Wawrzyńca. Gdy mecenas Anna Bouchard podjechała pod szpital psychiatryczny Świętego Wawrzyńca, lekko się wzdrygnęła. Budynek wyglądał jak pełne mrocznych tajemnic zamczysko. Kamienną elewację porastał leśny mech. W starych świątyniach jego obecność dodaje scenerii spokoju i powagi. Jednak tutaj przypominała raczej o tym, jak bardzo to miejsce było zapomniane przez tych wszystkich, którym jeszcze na czymś zależało. Wysoko u góry na narożnikach umieszczono maszkarony, które niczym demony pilnowały, by nikt nie uciekł z budynku. Ale to był zbyteczny trud, gdyż w wysokie gotyckie okna wstawiono masywne kraty. Teren szpitala otaczał potężny kamienny mur. Na noc zamykano kutą bramę i nikt już nie mógł wejść ani wyjść. Dodatkowo w stróżówce przy wjeździe czuwał uzbrojony strażnik. Ten ponadstuletni budynek, położony kilka mil za Quebec City w cienistej dolinie otoczonej lasami, kiedyś był klasztorem. Zamieniono go później na szpital psychiatryczny, z początku dla dorosłych, a następnie dla nieletnich. Pojawiały się głosy, że zdrowienie kształtujących się jeszcze młodych osobowości nie ma prawa mieć miejsca w tak ponurych warunkach. Jednak w obliczu kryzysu psychiatrii dziecięcej prowincja Quebec z wdzięcznością przyjęła propozycję adaptacji gmachu. Chodziło przecież o to, żeby gdzieś te zagubione dusze upchnąć, schować przed normalnym światem i prawidłowo uzupełnić statystyki miejskie. Polityka społeczna rządzi się jednym prawem. Wszystko musi wyglądać dobrze w sprawozdaniach. Ponury kamienny budynek miał tylko jedno piętro, ale i tak sprawiał wrażenie wysokiej posępnej twierdzy.
Gmach miał kształt dużej litery L. Pod całym budynkiem ciągnęły się piwnice, gdzie były jeszcze pozostałości szpitala dla dorosłych. Były tam wyłożone popękanymi kafelkami dziwne, nieduże baseny, które kiedyś służyły za zbiorowe wanny, łóżka i sprzęt do elektrowstrząsów, których stosowania zaniechano w obliczu postępu farmakologii. Te ponure pomieszczenia rodem z horrorów zamieniono na rupieciarnię, do której znoszono wszelkie zepsute sprzęty i starą dokumentację szpitala. Dawniej szpital był zamkniętym, samowystarczalnym gospodarstwem. Uprawiano tu warzywa i hodowano zwierzęta na własne potrzeby. Należały do niego nawet las i tartak. W okolicy można było jeszcze natrafić na wąskie tory kolejki, którą transportowano drewno i płody rolne do szpitalnych magazynów. Teraz wyżywieniem pensjonariuszy zajmowała się zewnętrzna firma cateringowa. Niewielki parowóz i wagoniki dożywały swoich dni, rdzewiejąc w zaroślach pod kamiennym murem. Latem niektórzy pensjonariusze palili tu papierosy. Jasmine nieraz tu bywała, a jej kolega, ponury skinhead Rudolf, snuł swoje opowieści o wielkich bitwach III Rzeszy. Opowiadał z takim zapałem, że Jasmine, siedząc w zardzewiałym wagoniku, odnosiła wrażenie, że znajduje się we wnętrzu nazistowskiego czołgu. W każdym razie szpital nie był już taki jak dawniej. Przestał być samodzielną placówką zamkniętą przed światem na cztery spusty. Zlikwidowano nawet pralnię i co czwartek niebieska ciężarówka firmy Blue Bubble zabierała wielkie worki bielizny. Odwiedziny odbywały się w każdą sobotę, a korytarze pomalowano na wesołe pastelowe kolory. Pani mecenas dobrze znała historię tego miejsca. Jak każdy, i ona miała swoją tajemnicę, o której nie chciała wspominać. W pierwszej kolejności skierowała swoje kroki do barku, gdzie zamówiła dużą latte z syropem klonowym. W domu nie mogła zrobić swojej ulubionej kawy, bo córka jak zwykle nie kupiła mleka. Myśląc o tym, Anna aż ciężko westchnęła. To był naprawdę jeden z niewielu obowiązków Emily, a mimo to średnio raz w miesiącu dziewczyna zapominała o zakupach, przez co obie wychodziły z domu spragnione, głodne i naburmuszone. Anna od rana marzyła o gorącej, słodkiej kawie ze spienionym mlekiem. Nie podążała za zdrową modą na rezygnację ze słodzików. Jej kawa zawsze musiała być gęsta i słodka. Jestem Kanadyjką. W moich żyłach płynie syrop klonowy. Mawiała często w towarzystwie, nalewając solidną porcję tego płynu do swojej filiżanki. Teraz to marzenie ziściło się za $1.99. Jak chcesz coś zrobić dobrze, to zrób to sam, pomyślała Anna, której do końca nie minęła jeszcze złość na córkę.
Z dużym kubkiem kawy ruszyła po schodach na pierwsze piętro, gdzie znajdował się oddział zamknięty. Wysłużona krata blokowana była brzęczącym elektrozamkiem. Tuż przed nią znajdowała się dyżurka, na której framudze ktoś wyskrobał niewielki napis „Friki”. Ilekroć Anna na niego patrzyła, ogarniało ją rozbawienie. Zastanawiała się, czy autor określił tak osoby przebywające w tym pokoju, czy poza nim, na oddziale. Z dyżurki wychyliła się słusznej postury postać strażnika. Mogliby sobie odpuścić, jak zawsze powtórzyła w myślach Anna, kiedy ta sama pielęgniarka co zwykle sprawdzała jej prawo jazdy i potwierdzała tożsamość. Potem jeszcze chwila wypełniania papierów, aż w końcu zabrzęczał elektryczny zamek. Anna weszła na oddział zamknięty oddziału psychiatrycznego dla nieletnich. Nieodmiennie dziwiła ją panująca tu cisza. Było to jednak oczywiste, biorąc pod uwagę fakt, że na samym początku oddziału znajdowały się składziki, pomieszczenia techniczne, a dalej pokoje lekarzy i pomieszczenia socjalne dla personelu. Była tu również sala obserwacyjna z pancernego szkła ochrzczona przez obsługę mianem akwarium, gdzie pacjent przez 48 godzin pozostawał pod stałą obserwacją. Dzięki temu po zaaplikowaniu leków można było bez przeszkód sprawdzać ich działanie. Anna minęła akwarium, a następnie kolejną dyżurkę pielęgniarek, by w końcu wejść do właściwej części oddziału, który tętnił prawdziwym życiem, godnym szpitala psychiatrycznego. Wrzaski, krzyki, napady histerycznego śmiechu. To wszystko zdawało się być dodatkowo spotęgowane przez młody wiek pacjentów. Zwożono tu z całego dystryktu dzieci do lat 18. Mury zdawały się czasem nie wytrzymywać skumulowanej w tym miejscu energii. Na końcu korytarza znajdował się pokój widzeń z dużym stołem przykręconym do podłogi. Nie było tam okna, a zielonkawe światło, które miało działać uspokajająco, sprawiało, że miejsce to przypominało trochę wnętrze statku kosmicznego. Pomieszczenie było wyciszone i gdy Anna postawiła kubek na stole, rozległ się dźwięk o wiele za głośny jak na tę czynność. Kobieta usiadła i otworzyła organizer. Chwilę przeglądała papiery, a gdy przestała, zapadła denerwująca cisza. Zazwyczaj wystarczała tylko chwila siedzenia w wytłumionym pokoju i już miało się wrażenie, że słyszy się pracę własnego żołądka. Po 10 minutach przebywania w tym pokoju dosłownie każdy zaczynał mówić, by po prostu przerwać upiorną ciszę.
Otworzyły się drzwi i do środka wszedł barczysty pielęgniarz Bob, który powitał Annę szerokim uśmiechem. Lubił ją i nie ukrywał, że mu się podoba. Wysoka brunetka nieraz pojawiała się w jego skrytych fantazjach. Zamienili kilka zdań. Anna bywała tu od niemal 5 lat, minimum raz w miesiącu. Znali się już na tyle dobrze, by mieć sporo niezobowiązujących tematów do rozmowy. Gawędzili o rodzinie, dzieciach, wakacjach, weekendach i grillach, kuchni i książkach. Bob uwielbiał czytać, Anna również. Tyle, że Bob czytał więcej, bo Annie wciąż brakowało czasu. Im człowiek dłużej żyje, tym mniej ma czasu, mawiał Bob i miał świętą rację. Anna również odczuwała, że po 40 wszystko w tajemniczy sposób przyspieszyło. Tygodnie mijały błyskawicznie, niczym dni. Mam ją przyprowadzić? Spytał Bob. Tak, Anna skinęła głową. Pielęgniarz wyszedł i zamknął drzwi pokoju widzeń. Anna westchnęła ciężko. Minęło kolejne kilka minut martwej ciszy i drzwi ponownie się otworzyły. Do pokoju niespiesznie weszła wysoka postać w szarej bluzie z kapturem na głowie. Reszty jej stroju dopełniały za krótkie spodnie od piżamy w różowej jednorożce i grube wełniane skarpety. Dziwny gość wyglądał jak karykaturalne, wyrośnięte dziecko. Witaj, Jasmine. Anna wstała i uścisnęła dziewczynie rękę. Jasmine, Kanada, Quebec City. Szpital psychiatryczny Świętego Wawrzyńca. Z wnętrza kaptura błysnęły duże zielone oczy. Kiedy za pielęgniarzem zamknęły się drzwi, dziewczyna zsunęła kaptur. Cały pokój nagle pojaśniał. Długie blond włosy spłynęły łagodną falą na lewe ramię dziewczyny. Tęskniłam. Długo cię nie było, powiedziała. Symetryczna twarz patrzyła na prawniczkę spokojnie i smutno. Niestety, praca, wyjaśniła Anna z westchnieniem. Proszę usiądź, wskazała krzesło. Jasmine posłusznie zajęła miejsce. Ręce położyła równo na blacie. Uroda dziewczyny była dla wszystkich wyjątkowo hipnotyzująca. Anna zwykła myśleć, że Jasmine to Anita Ekberg, rzucona daleko w czasie. Może sprawiały to wyraziste oczy, a może ostro zarysowane kości policzkowe. Wyglądała bardzo dojrzale jak na swoje 18 lat. W jej urodzie było coś filmowego, błyszczała mimo marnego stroju. Mecenas Anna Bouchard poprawiła się na krześle. Meble w szpitalu Świętego Wawrzyńca były dramatycznie niewygodne. Wszystko było tu toporne i archaiczne. Znowu był apel? Spytała, wskazując na piżamę Jasmine. Tak. Dziewczyna wydęła usta. Odebrali mi punkty. Za co?
Za późno biorę prysznic, czy coś w tym stylu. Jasmine uczyniła niedbały ruch ręką. Przez cały tydzień będę musiała chodzić w tej głupiej piżamie. To ma mnie niby czegoś nauczyć. Anna pokiwała ze zrozumieniem głową. Dobrze wiedziała, że w szpitalu Świętego Wawrzyńca na zamkniętym oddziale psychiatrycznym wprowadzono system punktów. Zamiast jednak przyznawać punkty, odejmowano je. Z założenia miało to być pozytywne, a było tak pokręcone, że nikt nie mógł się do końca w tym wszystkim połapać. W poniedziałek każdy miał 15 punktów. Za każde przewinienie odbierano jeden. Spóźnienie na śniadanie i jeden punkt odpadał. Niegrzeczne zachowanie wobec innych pacjentów i znowu utrata kolejnego punktu. Pielęgniarki skrupulatnie zapisywały wszystko w małych notesikach. Na koniec tygodnia, w piątek, był wielki apel, na którym odbierano punkty. Gdy ktoś stracił wszystkie, przez cały następny tydzień musiał chodzić w piżamie. To była najgorsza kara. Gradacja kar była oczywiście różna. Na przykład za utratę 5 punktów nie podawano deseru. Karą był również zakaz widzenia z kimś z rodziny, wychodzenia na przepustkę czy telefonowania z automatu przy dyżurce pielęgniarek. W następny poniedziałek punkty znowu wracały do puli 15 i cała zabawa powtarzała się od nowa. Nic nie można było na to poradzić. Były to wewnętrzne regulacje szpitala. Anna nie rozwodziła się nad tym tematem. Nauczyciele mówią, że jesteś najlepsza, powiedziała. Podobno robisz duże postępy. Nie trudno tu być najlepszym, parsknęła Jasmine. Ta szkoła na oddziale to jedna wielka kpina. Nauczyciele mogliby się ode mnie uczyć. Niektórzy chyba nawet nie mają studiów. Wiem, Anna uśmiechnęła się, ale i tak jestem z ciebie dumna. Zresztą rodzice też by byli. Jasmine spuściła wzrok. Dziękuję, że tak mówisz, odparła. A jak terapia? Nudy, leżymy na materacach, gapimy się w sufit, ale przeszłam cały cykl i wyrzuciłam z siebie wszystko, co miałam wyrzucić. Zawsze sądziłam, że dobrze, że tu jesteś. Chociaż na początku uważałaś, że to niesprawiedliwe. Ale kończysz już liceum, wykonałaś olbrzymią pracę nad wszystkim, co mogło cię złamać. Przepracowałaś wszystkie swoje traumy. W odpowiedzi Jasmine pokiwała głową. Bez ciebie byłabym zgubiona, wyznała. Gdy zaczęło się to całe szaleństwo, wszyscy na siłę chcieli znaleźć kozła ofiarnego i szybko wybrali sobie mnie. Pasowałam im do tej roli. Poza tobą nie miałam nikogo po swojej stronie. Pamiętaj, że nigdy ani przez moment nie wierzyłam w twoją winę, powiedziała Anna, ściągając brwi, przez co jej twarz wyrażała pełne oddanie.
Wiem i za to ci dziękuję. Zobaczyć dobro w człowieku, któremu inni przypisują tylko zło i który jest samotny, to jest naprawdę duża sprawa. Ty to zrobiłaś. Jesteś moim aniołem. Dla podkreślenia słów Jasmine nagle położyła dłoń na ręce Anny i lekko ją zacisnęła. Szkoda, że nie mogę dać ci żadnego prezentu za to wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Cofnęła ręce z powrotem na blat, układając je równo jakby od linijki. Anna uśmiechnęła się. Naprawdę lubiła tę dziewczynę. Czasem myślami wracała do przeszłości i odnajdywała w Jasmine samą siebie. Nie martw się tym, powiedziała. Najważniejsze, że już stąd wychodzisz. Rozpoczynasz nowy rozdział w swoim życiu. Miałaś spędzić 5 lat na oddziale zamkniętym i właśnie zbliżamy się do końca. Trochę się boję. Nie musisz się niczego obawiać. Wszystko jest już załatwione. Dzisiaj możemy wypełnić wniosek o zmianę twojego imienia i nazwiska. Mam ze sobą wszystkie potrzebne formularze. To pozwoli ci odciąć się od tego wszystkiego, co za tobą. Dodatkowo mam dla ciebie pewną małą niespodziankę. Jaką? Zielone oczy błysnęły z zainteresowaniem. O tym za chwilę, odparła Anna. Zo udziela wywiadu. Polska, Warszawa. Udzielę ci takiego wywiadu, że padniesz, szepnął Zo, dotykając włosów dziennikarki. One wszystkie mają takie same włosy, przemknęło mu przez myśl. Jakby wyprasowane żelazkiem. Chwilę później apartament wypełniły jęki dziennikarki Bianki Kowalskiej. Zo chwycił mocno jej krągłe biodra i wchodził w nią powolnymi ruchami. Dziewczyna miała piękne plecy, jej skóra była opalona, ale nie za bardzo. Pachniała perfumami, ale nie za mocno. Jęczała, ale nie za głośno. Ktoś mógłby powiedzieć, że to piękna kobieta, ale jakby wycięta z szablonu, jak idealna dziewczyna z gazety, poprawna i ładna, a jednak mająca w sobie coś irytującego. Zo jednak nie chciał o tym myśleć. Przymknął oczy i rozkoszował się seksem. Zaczął już czuć falę gorąca wędrującą po kręgosłupie. Sytuacja wydawała się idealna, bo zamiast udzielać nudnego wywiadu, po prostu miał udany seks z dziennikarką. Nic go nie rozpraszało. Nie słyszał na przykład wody cieknącej z kranu. Kiedyś wynajmował mieszkanie w pewnej obskurnej kamienicy na warszawskiej Woli. Nie było tam centralnego ogrzewania, tylko piece kaflowe. Aż dziw brał, bo przecież Niemcy w czasie wojny zburzyli prawie całe miasto, a ta rudera jakimś cudem się ostała. Naturalnie w tym mieszkaniu ciekł kran, ciężki, zardzewiały. Nawet jakby człowiek go mocno zakręcił, to i tak woda kapała. Zo kiedyś obserwował ten proces, paląc kręta.
Kropla rosła, a potem odrywała się i leciała leniwie. Na koniec rozbryzgiwała się w zlewie w miejscu rdzawego śladu. Przynajmniej tak to zapamiętał w oparach marihuany. Od razu było widać, że woda ciekła z tego kranu latami. Uprawianie seksu przy jednostajnym odgłosie kapiącej wody naprawdę może dekoncentrować. Nagle Zoo zamarł w bezruchu. Ciężko dysząc otarł czoło. Znowu pojawiła się ta gonitwa myśli, która czasami zagłuszała wszystko, niszczyła każdą przyjemność. Odpędzał z głowy niechciane obrazy, ale te nie chciały odpuścić. Zaczęły dryfować w zupełnie innym kierunku, a on już wiedział, czym to się skończy. Przyspieszył, a dziewczyna opadła głową na kanapę. Jej jęki stały się bardziej koncertowe. Zo wyciągnął z niej swojego penisa i za chwilę wsunął go delikatnie, ale tylko trochę. Potem znowu wysunął i nagle wepchnął na siłę, ostro i brutalnie. Ta zabawa trwała przez dobrych parę chwil. Anna i Jasmine. Kanada, Quebec City. Szpital psychiatryczny Świętego Wawrzyńca. Po zmianie nazwiska wyjdziesz stąd jako zupełnie inny człowiek, powiedziała Anna. Imię możemy wybrać wspólnie, ale nazwisko nadadzą ci z urzędu. Tylko ty i ja będziemy je znać. Myślałaś już o jakimś imieniu? Jasmine zamyśliła się. Może Christine? Co myślisz? Bardzo ładnie. Tak naprawdę najbardziej podoba mi się Anna, ale to chyba głupie, stwierdziła Jasmine. Wybierzesz, co zechcesz. Na koniec spotkania wypełnimy ten formularz, odparła Anna. Dziękuję, że mi pomagasz. Nie wiem, jakbym to przetrwała bez ciebie. Wszyscy zmuszali mnie, żebym się przyznała, a ja niczego nie zrobiłam. Czułam się taka zagubiona. Zrobili ze mnie potwora, ludzie tam na zewnątrz już mnie osądzili i skazali. Nawet nie masz pojęcia, ile razy w długie wieczory zastanawiałam się, dlaczego właśnie mnie musiało to spotkać. Największym moim przekleństwem jest to, że ten świr, który włamał się do domu i napadł moją rodzinę, oszczędził mnie. Jasmine zakryła oczy ręką. Nie mów tak, szepnęła Anna, ale właśnie tak sądzę. Nawet nie wiesz, jak paskudne jest teraz moje życie. Dziewczyna opuściła rękę, oczy miała czerwone, ale nie było w nich łez. Ty jedyna wzięłaś moją stronę. Taka jest rola obrońcy. Teraz to wszystko masz już za sobą. Anna ścisnęła jej dłoń. Przeszłyśmy przez to razem. Nie musisz już nigdy wracać do tamtego domu. Jasmine spojrzała pustym wzrokiem w przestrzeń. W jej spojrzeniu pojawił się jednak jakiś ostry, zdawałoby się metaliczny błysk. Prawniczka nie dostrzegła tego i mówiła dalej.
Tydzień temu miałaś 18. urodziny i uzyskałaś pełnoletność, stwierdziła poważnym głosem. Przykro mi, że nie mogłam cię wtedy odwiedzić. Za kilka dni opuszczasz oddział zamknięty. Przywiozłam ci dokumenty zwalniające. I co potem się ze mną stanie? Zgodnie z decyzją sądu trafisz na oddział otwarty. Spędzisz tam jeszcze rok, a szpital oceni postępy twojej terapii. Jasmine skrzywiła się boleśnie. Ale jest też dobra wiadomość, powiedziała Anna. Mogę zostać twoim przedstawicielem prawnym. Naprawdę? Może tak być? Oczywiście, Anna pokiwała głową. Wystarczy, że to podpiszesz. Podała Jasmine kwestionariusz i długopis. Wszystko jest już wypełnione. Dziewczyna przechyliła głowę, błyszczące włosy dotknęły blatu. Starannie podpisała formularz w wyznaczonym miejscu. Anna odebrała od niej dokument. Od teraz jesteś pod moją kuratelą. Mogę pomagać ci we wszystkich sprawach. Z oddziału otwartego będziesz oczywiście mogła wychodzić. O, to super, ucieszyła się Jasmine. Chciałabym jednak, byś dobrze wykorzystała ten czas i skończyła liceum. Dla podkreślenia swoich słów Anna postukała palcem w blat. Jeśli ci się to uda, pójdziesz na studia pod zmienionym nazwiskiem. Otrzymasz specjalne stypendium. To twoja wielka szansa na odmianę losu. Inaczej wszystko może się zagmatwać. A będę mogła czasami widywać się z tobą? Oczywiście, zawsze będziemy się widywać. Mam nadzieję, że skończysz studia, wyjdziesz za mąż i będziesz mnie odwiedzać ze swoimi dziećmi. Po policzku Jasmine spłynęła łza. Proszę, nie płacz, powiedziała Anna. Nawet nie wiesz, jakim stałaś się ważnym człowiekiem w moim życiu, szepnęła Jasmine. Przestań, Anna uśmiechnęła się mgliście. Gdyby moja córka potrafiła tak czytać z mojej twarzy, pomyślała. Tak się we mnie wczuwać, jak ta dziewczyna. Gdyby choć raz okazała wdzięczność za wszystko, co dla niej robię. Dla tej dziewczyny zrobiłam tak niewiele, a nie przestaje mi dziękować. Proszę cię, nie patrz tak, mam wrażenie, że jesteś smutna, powiedziała Jasmine. W odpowiedzi Anna wierzchem dłoni starła łzę spływającą z jej policzka. To było nie na miejscu, ale nie potrafiła ukryć uczuć do dziewczyny, która w jakiś sposób ją rozczulała. Zresztą wszelkie bariery i tak już zostały dawno przekroczone. Tak naprawdę nawiązała się między nimi dziwna forma więzi, niemal takiej jak pomiędzy matką i córką.
Dziwny nastrój Zoo. Polska, Warszawa. Zoo wystrzelił potokiem nasienia na opalone plecy dziennikarki. Czuł się podle i to nie przez to, że dziewczyna była kolejną, zupełnie pustą znajomością, ale dlatego, że znowu zaczął myśleć o matce i zakłuło go serce. Dlaczego tak musiało się stać? Pomyślał. Poczuł, że w lewym oku zaczyna zbierać się łza. Denerwujące wrażenie. Ubrał się pospiesznie. W środku był cały poraniony, czasami dosłownie czuł te rany. Ból psychiczny jest rzeczywistością nie mniej realną niż ten fizyczny. Bez słowa wyszedł na taras. Bianka doprowadziła się do ładu i po chwili dołączyła do niego. Zo zapalił, stojąc przy szklanym stoliku, na którym leżała popielniczka. Dziewczyna poprosiła o papierosa, podał jej paczkę. Paląc, patrzyła na niego badawczo. Musiała dostrzec te dziwne cienie przemykające po jego twarzy. Kobiety posiadają zadziwiającą zdolność odgadywania tego, co gra w duszy mężczyznom. Szkoda, że mężczyźni nie mają takiej umiejętności w stosunku do kobiet. Wówczas życie byłoby stokroć prostsze. Dziewczyna strząsnęła popiół na posadzkę. Zo wypuścił wolno dym. Nie śmieć na moim tarasie, powiedział lodowatym tonem. To wystarczyło. Po kilku chwilach dziennikarki już nie było. Usłyszał tylko, jak trzasnęły za nią drzwi. Zo położył się na kanapie i pogrążył w myślach. Palił, wydychając dym wysoko do góry. Patrzył, jak rozpływa się w powietrzu. Nienawidził tego salonu, nienawidził całego swojego życia, a najbardziej to siebie samego. Był wściekły i pusty, zupełnie jakby ktoś go wypatroszył. Był żywym eksponatem. Chodził, mówił, ale był pusty i nie panował nad swoimi myślami. Na to nie pomoże ani najpiękniejszy apartament w najwyższym wieżowcu w mieście, ani najnowszy Mercedes. Ostatnio często wracał myślami do wcześniejszych lat, kiedy nie miał niczego, a jednak był szczęśliwy. Sukces potrafi człowieka przeczołgać. Nie mając problemów finansowych, ludzie zazwyczaj znajdują problem w sobie. Czasami odnajdują wewnątrz siebie bezdenną otchłań. W końcu każdy ma swoje demony. Muszę zadzwonić do Miśka. Może odwiedzimy stare osiedle, pomyślał Zo, gasząc papierosa. Czasami trzeba wrócić tam, skąd się przyszło. Westchnął ciężko. Był cały poraniony i pełen tajemnic. Marcin Adam. Leśna rzeka. Koniec rozdziału drugiego. Czytał Daniel Frontczak. Na stronie marcinadam.com do kupienia Leśna rzeka z autografem. Jeśli film Ci się podobał, wesprzyj kanał. Link w opisie. Do usłyszenia w następnym odcinku.